Witam ponownie. Zestaw z rozszerzenia z matury próbnej z Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, część druga. Skończyliśmy ostatnio na zadaniu szóstym. No to w tej chwili zaczynamy zadanie siódme. Poproszę jeszcze raz łapka w górę i subskrypcję, bo pozwala mi to nagrywać kolejne filmiki. W kartezjańskim układzie współrzędnych X Y dane są okrąg o równaniu oraz punkty A i B. Punkt C leży na okręgu. Oblicz współrzędne tego punktu C, rozważ wszystkie możliwe przypadki. Okrąg ma środek w punkcie środek w punkcie minus jeden, trzy, zaś promień tego okręgu jest równy pierwiastek z pięćdziesięciu. Tu chodzi po prostu o taki przypadek, kiedy jest podany okrąg. Podane są dwa punkty B oraz A. I my mamy znaleźć taki punkt C, że B C jest takie samo jak A C. I ten punkt C leży na okręgu. No to co robimy? Po pierwsze, długość odcinka A C musi być taka sama jak długość odcinka B C. Przypominam wzór na długość odcinka z tablic matematycznych to będzie X C odjąć X A do kwadratu, dodać Y C minus Y A do kwadratu. Jeśli ja z tego wzoru teraz skorzystam, oczywiście po obydwu stronach mam pierwiastek, więc jeśli podniosę do potęgi drugiej, to ten pierwiastek się zlikwiduje, więc będę miała x plus sześć do kwadratu plus y minus osiem do kwadratu równa się x minus sześć do kwadratu plus y minus cztery do kwadratu. No, jeśli skorzystam teraz ze wzorów skróconego mnożenia, troszeczkę sobie zmniejszymy szerokość, to mam x kwadrat plus dwanaście x plus trzydzieści sześć plus y kwadrat minus szesnaście y plus sześćdziesiąt cztery równa się x kwadrat minus dwanaście x plus trzydzieści sześć plus y kwadrat minus osiem y plus szesnaście. Jeśli ja teraz zrobię redukcję, to x kwadraty się redukują, trzydzieści sześć się też zredukuje, y kwadrat również i moje równanie to jest dwadzieścia cztery x minus osiem y plus czterdzieści osiem równa się zero.
Jeśli ja z tego równania wyznaczę y, to będę miała trzy x plus sześć. I teraz mogę, ponieważ ten mój punkt C, który ma współrzędne x y, należy do okręgu, więc ja do równania okręgu mogę sobie to y wstawić, czyli będę miała x plus jeden do kwadratu dodać trzy x plus sześć minus trzy do kwadratu równa się pięćdziesiąt. Oczywiście tutaj będzie trzy x plus trzy i po podniesieniu do potęgi drugiej mam równanie x kwadrat plus dwa x plus jeden plus dziewięć x kwadrat plus osiemnaście x plus dziewięć równa się pięćdziesiąt. Po redukcji będę miała równanie dziesięć x kwadrat plus dwadzieścia x minus czterdzieści i ja dla uproszczenia dzielę sobie na dziesięć. Będę miała równanie x kwadrat plus dwa x minus cztery równa się zero. Co za tym idzie, delta z tego równania będzie równa dwadzieścia, więc mam dwa rozwiązania. Minus dwa minus dwa pierwiastki z pięciu przez dwa. Jak wyciągnę dwójkę przed nawias, będzie minus jeden minus pierwiastek z pięciu przez dwa, czyli minus jeden minus pierwiastek z pięciu, a drugi x dwa minus jeden plus pierwiastek z pięciu. Co za tym idzie, dla każdego z nich, jeśli policzę y, korzystając z wcześniej wyznaczonego wzoru, to będę miała dla pierwszego minus trzy minus trzy pierwiastki z pięciu plus sześć, czyli y równa się trzy minus trzy pierwiastki z pięciu. Dla drugiego y równa się trzy plus trzy pierwiastki z pięciu. Zatem mam dwa, dwie odpowiedzi, czyli C jeden jest równe, yy, będzie pierwiastek z pięciu odjąć jeden, czyli najpierw wypisuję ten i trzy plus trzy pierwiastki z pięciu, a C dwa stąd to będzie się równało minus pierwiastek z pięciu minus jeden i druga współrzędna trzy minus trzy pierwiastki z pięciu. I mam dwa rozwiązania. Oczywiście mam dodatkową stronę na zadanie, ale nie było mi ono potrzebne. I zadanie ósme. Oblicz granicę, wiedząc, że licznik tego ułamka jest sumą kolejnych liczb naturalnych nieparzystych.
Najpierw może mianownik. N po dwa liczymy ze wzoru n silnia podzielone przez n minus dwa silnia razy dwa silnia. Jeśli ja górę rozpiszę na n razy n minus jeden razy n minus dwa silnia przez n minus dwa silnia razy dwa silnia, to to mi się skróci, a dwa silnia jest równe dwa, bo to jest dwa razy jeden, więc góra to jest n kwadrat minus n przez dwa. I mam mianownik rozpisany. No to teraz licznik. Jeśli licznik jest kolejnymi liczbami naturalnymi nieparzystymi, to jest to suma ciągu arytmetycznego, gdzie wyraz pierwszy jest równy jeden, wyraz drugi jest równy trzy, zatem różnica tego ciągu wynosi dwa. No to ja sobie ze wzoru na n-ty wyraz wyznaczę ten n-ty wyraz. Będę miała jeden plus n minus jeden razy dwa, czyli dwa n minus jeden. Zatem też wyznaczę wyraz n plus pierwszy i będę miała jeden plus n razy dwa, czyli dwa n dodać jeden. No i co się okazuje? Ten ostatni wyraz jest dokładnie wyrazem n plus pierwszym. Zatem licznik tego ułamka jest sumą n plus jeden kolejnych wyrazów ciągu arytmetycznego. Zatem stosuję wzór na n plus jeden sumę i będę miała wyraz pierwszy jeden, ostatni dwa n plus jeden podzielone przez dwa razy n plus jeden. Co mi daje dwa n plus dwa pomnożone przez n plus jeden przez dwa. Po wymnożeniu góry będę miała dwa n kwadrat plus cztery n plus dwa dzielone na dwa, ale to daje się ładnie podzielić i będę miała n kwadrat plus dwa n plus jeden. Zatem mogę wstawiać do granicy i będę miała granicę, kiedy n dąży do nieskończoności. Licznik tego ułamka to jest n kwadrat plus dwa n plus jeden, mianownik n kwadrat minus n podzielony na dwa. Jeśli górę, czyli licznik i mianownik pomnożę przez dwa, to mi się tutaj skróci i będę miała granicę wyrażenia dwa n kwadrat plus cztery n plus dwa przez n kwadrat minus n. No to teraz jeśli W liczniku i w mianowniku podzielę sobie na n kwadrat, to będę miała dwa dodać cztery n przez n kwadrat plus dwa przez n kwadrat przez jeden minus n przez n kwadrat. To dąży do dwójki, to dąży do jedynki, a każdy z tych ułamków dąży do zera. Zatem moja granica jest dwa podzielone na jeden, czyli dwa. Kolejne zadanie za cztery punkty zrobione. Zadanie dziewiąte. Trzeba było wpaść na pomysł w tym zadaniu dziewiątym. Ono wcale takie trudne nie jest. Dziedzina tego równania to są x należące do rzeczywistych, a rozwiązanie mamy znaleźć w przedziale od minus pi do dwóch pi obustronnie domknięty. I co ja teraz zrobię? Przeniosę kosinusa do czwartej na stronę lewą i zauważę, że gdybym zapisała lewą stronę w taki sposób i zastosowała wzór skróconego mnożenia, to mam za dużo o wyrażenie dwa sinus kwadrat x cosinus kwadrat x. Oczywiście pamiętamy z jedynki trygonometrycznej, że to jest jeden, więc jeden do kwadratu jest jeden i mam równanie, które wygląda tak. Ja go mogę rozwiązać metodą podstawiania, czyli za sinus x, cosinus x wstawię sobie zmienną t. Wówczas moje równanie będzie wyglądało jeden minus dwa t do kwadratu równa się t, czyli minus dwa t kwadrat minus t plus jeden równa się zero. No i teraz spróbuję to równanie rozwiązać. Oczywiście jest to równanie kwadratowe, więc jego delta będzie się równała dziewięć i t jeden jest równe jeden odjąć trzy przez minus cztery, czyli jedna druga, zaś drugie t dwa będzie się równało minus jeden. Zatem wracam i mam, że sinus x razy cosinus x równa się jedna druga, albo sinus x razy cosinus x równa się minus jeden. Jeśli ja oba równania pomnożę przez dwa, to będę miała dwa sinus x cosinus x równa się jeden, albo dwa sinus x cosinus x równa się minus dwa. Z wzorów, które są na maturze, wiem, że lewa strona jest równa sinus dwa x, I albo on się równa jeden, albo sinus dwa x równa się minus dwa. No niestety sinus nie może być minus dwójką, więc ten przypadek odpada. Zatem dwa x będzie się równało z rysunku, z wykresu funkcji sinus pi drugich plus dwa k pi. Oczywiście k jest liczbą całkowitą. Zatem x będzie się równało pi czwartych plus k pi. I wstawiając po kolei liczby całkowite, to mam dla k równego zero pi czwartych, dla k równego jeden, jeden i jedna czwarta pi i dla k równego minus jeden, minus trzy czwarte pi. Zatem rozwiązanie mojego równania, akurat te trzy wpadają do tego przedziału, który jest podany wyżej i one są rozwiązaniem i żadne inne dla k równego dwa, trzy i tak dalej lub minus dwa do tego przedziału nie wpadną, zatem mam tylko trzy rozwiązania. Dziewiąte zadanie z głowy. To teraz zadanie dziesiąte. Trzeci i piąty wyraz malejącego ciągu arytmetycznego spełnia warunek a trzy plus a pięć równa się dziesięć. Ja to sobie od razu zastosuję, oczywiście korzystając z wzoru na enty wyraz, że to będzie a jeden plus dwa r plus a jeden plus cztery r równa się dziesięć. Jeśli ja z tego obliczę a jeden, to będę miała pięć odjąć trzy r. Natomiast trzywyrazowy ciąg, który jest podany w tym miejscu, jest geometryczny. Przypominam, że ciąg jest geometryczny wtedy, kiedy wyrazy skrajne pomnożone przez siebie dają wyraz środkowy do kwadratu. Znowu zastosuję wzór na enty wyraz. Będę miała dwa a jeden plus cztery minus jedna ósma razy wyraz pierwszy plus sześć r równa się wyraz pierwszy plus trzy r odjąć jeden do kwadratu. Oczywiście postaram się od razu a jeden wstawić i będę miała czternaście minus sześć r. Natomiast jak tutaj wstawię pod A jeden, to będę miała minus pięć ósmych minus trzy ósme r równa się, a po tej stronie r mi się skrócą i będę miała cztery do kwadratu. Zatem mam równanie czternaście minus sześć r to się równa minus pięć ósmych minus trzy ósme r równa się szesnaście. Oczywiście ja się chcę pozbyć ułamków, bo z nimi zawsze się trudniej liczy, czyli mnożę obydwie strony przez osiem. Mnożę tylko jeden nawias, nie oba, więc pierwszy przepisuję bez zmian. Drugi zaś po pomnożeniu daje mi wynik minus pięć minus trzy r i to będzie się równało sto dwadzieścia osiem. Jeśli ja te nawiasy wymnożę, otrzymuję równanie osiemnaście r kwadrat minus dwanaście r minus sto dziewięćdziesiąt osiem równa się zero. Delta z tego równania będzie się równała czternaście tysięcy czterysta, a pierwiastek z tej delty sto dwadzieścia. Zatem R jeden będzie się równało dwanaście odjąć sto dwadzieścia przez dwa razy osiemnaście i to się równa dokładnie minus trzy, a R dwa będzie się równało dwanaście plus sto dwadzieścia przez dwa razy osiemnaście i to się równa dokładnie jedenaście trzecich. Więc teraz tak, muszę wrócić do tego równania i zapisać wynik. To jest, będę tu gdzieś miała miejsce. Dla każdego z nich policzymy A jeden. To będzie pięć dodać dziewięć, czyli czternaście, a A jeden w tym miejscu będzie się równało pięć odjąć trzy razy jedenaście trzecich, czyli pięć odjąć jedenaście, to się równa minus sześć. Zatem ciąg arytmetyczny w tym przypadku to jest czternaście. Potem mamy odjąć trzy, czyli jedenaście, odjąć trzy to jest osiem. Drugi ciąg natomiast będzie się równał minus sześć i różnica jest dodatnia, czyli będzie rosnął, czyli on będzie rosnący. A rosnący ciąg w tym zadaniu odpada, bo było dane w tekście zadania, że jest malejący. Więc odpowiedź to jest poprawna, jeśli wyrazy tego ciągu są równe czternaście, jedenaście i osiem.
Tylko jest to ciąg arytmetyczny, a oni pytali o ciąg geometryczny. Więc teraz muszę wrócić, muszę sobie odrobinę powycierać z tej tablicy, żeby mi się tu gdzieś zmieściło. I ja muszę policzyć ciąg geometryczny, który spełnia ten warunek, a zatem idzie. Yy, ciąg geometryczny będzie, ja go tu gdzieś wyznaczyłam później, czyli tak. Hmm, dobrze, czyli mam dwa a jeden plus cztery to będzie dwa razy czternaście plus cztery, czyli dwadzieścia osiem plus cztery, czyli trzydzieści dwa. Drugi wyraz, wyraz czwarty, odjąć jeden, czyli to będzie wyraz czwarty, to się będzie równał wyraz trzeci, czyli osiem odjąć trzy, czyli pięć, odjąć jeden, to jest cztery. A wyraz ósmy tego ciągu to będzie się równał wyraz pierwszy plus sześć r, r było minus trzy, a jeden było czternaście, czyli czternaście plus sześć razy minus trzy, czyli czternaście minus osiemnaście to jest minus cztery, czyli ten ostatni wyraz, tak, czyli to mam równe trzydzieści dwa, to mam równe cztery, żeby się nie zgubić, to teraz minus jedna ósma razy wyraz siódmy to będzie się równało minus jedna ósma razy minus cztery, co daje wynik jedna druga. Zatem ten ostatni wyraz jest jedna druga. Co mogę zapisać w odpowiedzi, że mam ciąg trzydzieści dwa, cztery i jedna druga. I to jest odpowiedź końcowa do ciągu geometrycznego.